Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na środę. Dzisiaj czytam do, dla Was kartę podstawową i będziemy też sobie dzisiaj czytać radę. No i Wy macie rycerza mieczy. Tu mamy jeszcze radę. Baranek ma radę. Trzy miecze. No to tak mieczowo trochę, ale słuchajcie, to jest tak. Ja sobie tu może tak zrobię, żeby było bardziej widać. Jeżeli chodzi o tego rycerza mieczy, to to jest to taki, słuchajcie, ktoś, kto potrafi rozwiązać bardzo wiele e, nurtujących problemów. I może być to osoba, która Ci pomoże rozwiązać jakiś problem. Ona Ci może dać jakieś wskazówki, jakieś nowe rady. To jest taka osoba, która się orientuje w pewnych sprawach, na przykład w których Ty się nie orientujesz, ale od razu mówię, że to ty, też Ty możesz być w tej energii, Ty możesz być tym, ry- tym rycerzem mieczy i Ty możesz tutaj też innym osobom pomagać właśnie rozwiązywać takie sprawy, na których one się nie znają. Bardzo często jest to dzisiaj związane z internetem, z różnymi programami internetowymi i nie tylko. To jest też e, taka energia, gdzie e, możemy albo ktoś może nie być gotowy na, na takie nowe, nowe możliwości, nowe rozwiązania. A tutaj właśnie dobrze byłoby na przykład wprowadzić jakieś nowe rozwiązania do swojego życia albo jakieś nowe metody, metody rozwiązywania różnych spraw, tak? Więc tu właśnie chodzi o to. Jest to często dzień pełen zwrotów akcji, takie, takiej szybkości, gdzie trzeba szybko reagować, ale strategia to czasem też jest, ale najczęściej chodzi tutaj właśnie o to, żeby do swojego życia wprowadzić jakieś nowe, nowe rozwiązania. I tutaj na przykład macie radę trzech mieczy. No i ta rada tych trzech mieczy właśnie o tym mówi, żeby pozbyć się tego, co już Wam nie służy, żeby pozbyć się tego, co już nie jest Wam do niczego po prostu potrzebne. E, czyli albo się po prostu pozbyć jakiegoś kamienia z serca, tak, nie nosić w sercu jakiegoś żalu, albo się przełamać i wyrzucić te wszystkie stare, niepotrzebne, niefunkcjonujące już rzeczy, bo to czasem e, i robimy porządki przy tej, przy tej karcie.
Pięknie witam teraz wszystkie byczki. Dla Was, kochani, cztery buławy. Jeszcze dzisiaj sobie radę poczytamy. I Wy macie gwiazdę. No to bardzo fajne karty. Cztery buławy to jest radość, zabawa i zadowolenie. Albo możecie tutaj gdzieś wyjść sobie na zewnątrz i tam się dobrze czuć. To jest czasem spacer po parku, to jest czasem wyjście do kina, to jest czasem pobycie gdzieś tam sobie po prostu w plenerze. Ktoś może gdzieś kogoś zaprosić, czy możecie coś też robić tutaj w kierunku tego, że, że tam chcecie komuś przyjemność sprawić. No to jest generalnie rzecz biorąc, słuchajcie, dobry dzień. Dobry dzień, kiedy dobrze nam się, dobrze nam się powodzi, dobry kontakt z innymi osobami, no i w ogóle dobrze się czujemy. Idziemy w stronę jakiegoś świętowania, radości i zadowolenia. No a te trzy, a te, przepraszam, ta karta gwiazdy, no to ona bardzo często jako rada mówi o tym, żeby, żeby tutaj sobie coś jeszcze dolać do źródła, tak? Czyli żeby sobie coś dokupić jeszcze na przykład, albo żeby gdzieś tam, nie wiem, jeżeli się ktoś interesuje jakimiś błyskotkami, no to gdzieś tam jubilera odwiedzić, tak? Albo na przykład jeżeli ktoś tam lubi oglądać jakieś filmy z gwiazdami, jakimiś tam aktorami, czy koncerty na przykład z jakimiś tam wykonawcami, których lubi, no to żeby iść po prostu w stronę, iść w stronę tego, tego, co cię cieszy, co cię bawi, żeby sobie do tej radości w tych czterech buławach jeszcze dołożyć coś przyjemnego. Pięknie witam teraz wszystkie bliźnięta. Dla Was, kochani, piątka mieczy. No i jeszcze dzisiaj rada. Rada macie cesarzową. No ta piątka mieczy to, to jest czasem taki dzień, kiedy nie wszystko nam się udaje, nie wszystko jest tak, jakbyśmy chcieli. Możemy też tak sobie myśleć, że no nie ze wszystkimi osobami możemy się dogadać, nie wszyscy są w stosunku do nas fair. No to, to takie trochę myśli są, słuchajcie, takie no, no jak to tornado tutaj, tak? To czasem jest też i konflikt z domownikami albo z jakimiś osobami, które są wokół nas, no to jest czasem konflikt. Ten konflikt jest czasem na zewnątrz, a czasem jest on w nas. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o radę, to macie cesarzową. Więc słuchajcie, no to trzeba diametralnie zmienić system myślenia. Trzeba sobie pomyśleć, że Wszystko, co najlepsze, to Ci się należy, że przecież świat tak naprawdę chce dla Ciebie jak najlepiej, czyli jeżeli weszliście w jedną nogą w jakąś energię taką niedobrą, jak te pięć mieczy, tego takiego buntu, zdenerwowania, zazdrości albo jakiejś wściekłości czasem, zdenerwowania na kogoś, to żeby opuścić tę energię po prostu, tak, żeby tutaj się skierować raczej właśnie na takie odpuszczenie, na takie coś, że pomyśleć sobie, że przecież świat chce dla mnie wszystkiego tego, co najlepsze, więc dlaczego ja mam się skupiać na tym, co się nie udało, prawda? Także tutaj trzeba diametralnie zmienić tę energię. Serdecznie witam teraz wszystkie raczki. Dla Was, kochani, czwórka mieczy. Jeszcze dzisiaj będzie rada, a rada będzie wieża. No, czwórka mieczy to będzie to taki dzień, kiedy trzeba będzie sobie odpocząć albo poddać się jakimś badaniom lekarskim, albo trzeba się będzie wyspać. Więc tak to już jest przy tej karcie, że czasem nam nie domaga ciało, głowa nam ciąży, jesteśmy tacy po prostu przemęczeni i tutaj przydałoby się trochę czasu poświęcić swojemu ciału, czyli dać mu wytchnienie, odprężenie, czyli, czyli czasu trochę do, do odpoczynku, bo to jest taka karta odpoczynku, kiedy nie walczymy. No a przez to też regeneruje się nasz, nasz umysł, prawda? No więc można sobie tam wyobrażać jakieś plany na przyszłość, ale raczej bym powiedziała odpoczywając. A jeżeli jest to dzień trudny, no to tym bardziej po prostu starać się jak najszybciej znaleźć jakieś takie miejsce, żeby się odprężyć, żeby odpocząć. No chyba że ktoś tam gdzieś idzie do szpitala kogoś odwiedzić albo ma jakieś badania lekarskie, bo to często też tak jest właśnie z tą kartą. No to, no to już samo przez się rozumiemy, że ten ktoś tam się leczy, czy idzie jakiegoś chorego odwiedzić, tak? No to tak to też może być. Ale tak naj, yy, najszybciej, najkrócej mówiąc, to jest potrzebny odpoczynek po prostu. Czasem jest cisza. Cisza w związku, w relacji, nie rozmawiamy ze sobą, cicha msza. No i to cisza też pewne rzeczy uleczy. Natomiast karta wieży będzie radziła, żeby jeżeli są jakieś zmiany tego dnia, to żeby je po prostu przyjąć. Człowiek godzi się ze zmianami. No chyba że jeszcze tutaj powiem, że jeżeli ktoś jest w zbyt takim dużym, słuchajcie, pędzie e, i zauważa, że mu ciało nie nadąża, a jeszcze ma tyle, tyle planów na ten dzień, no to żeby sobie sam tę wieżę zrobił, tak? To wtedy trzeba zmienić te plany, bo po prostu możesz być za bardzo zmęczony, zestresowany.
Serdecznie witam teraz wszystkie lwy. Dla Was, kochani, dziewięć monet, piękna energia. No i jeszcze mamy dzisiaj radę, dwie monety. Czyli taki dzień raczej materialny to może być. Dwie monety to też jest nadmiar, czyli tutaj raczej karty mówią, żebyś wybrał pomiędzy czymś i czymś. Dlatego, że możesz znajdować się w miejscu, gdzie jest wszystkiego dużo, gdzie jest wszystko piękne, gdzie na wszystko cię stać, wszystko możesz sobie zjeść, wszystko możesz sobie ubrać i kupić sobie i tak dalej, i tak dalej. No ale musisz coś wybrać, tak? Karta radzi, żeby, karty radzą, żeby wybrać, żeby nie kupować podwójnie, nie zjadać podwójnie. No bo to podwójnie jak robimy, to wszystko to, słuchajcie, to nam się ta energia tam kończy, tak? Czyli tutaj tak rozsądnie tego dnia, ale będzie to na pewno bardzo dobry dzień, ale on bardziej będzie szedł w kierunku nadmiaru, aniżeli niedostatku. Pięknie witam teraz wszystkie panny. Dla Was, kochani, trzy monety. I jeszcze dzisiaj rada. Siedem monet. No czyli nie spieszymy się, tak? Współpracujemy tutaj tego dnia, czyli albo pracujemy, bo mamy dużo do zrobienia i jest to nasz warsztat zawodowy, albo współpracujemy z innymi osobami, czyli idziemy do krawca, idziemy do szewca, idziemy do dentysty, do logopedy, no nie wiem, okulary możemy sobie iść zrobić, co tam, kto tam, gdzie tam. W każdym bądź razie chodzi tutaj o to, żeby współpracować tego dnia z innymi osobami. No to, to na różnych płaszczyznach może się odbywać, ale to jest karta współpracy i z tego ma coś wyjść fajnego, tak? Natomiast siedem monet będzie mówiło o tym, żeby się nie spieszyć, żeby się nie spieszyć, żeby poczekać, żeby odpocząć, żeby nie ponaglać spraw. Teraz pięknie witam wszystkie wagi. Dla Was, kochani, kapłan. No i jeszcze rada dzisiaj, król monet. No ten kapłan to może być to taki dzień, kiedy pracujemy, współpracujemy z jakimiś pośrednikami, firmami pośredniczącymi. Kapłan to też jest taki dzień, kiedy może się dużo dziać w rodzinie. To są takie tradycje rodzinne, które sobie przekazujemy tam z pokolenia na pokolenie, więc tam możemy pouczać nasze dzieci na przykład. Ale to może być też i taki nauczyciel, stricte nauczyciel, tak, w szkole, ale może być to też rozmowa z lekarzem, z prawnikiem, czyli z kimś takim, kto daje Ci wiedzę.
Jeżeli Ty masz jakąś wiedzę i możesz się tą wiedzą podzielić z innymi osobami, to i Ty możesz być tym kapłanem po prostu, no i tutaj przekazywać tę wiedzę dalej. Król Monet będzie mówił o tym, żeby dokonywać mądrych, rozsądnych e, takich postanowień czy wyborów, żeby mądrze gospodarować też tym, tym światem finansowym, a jeżeli nie jesteś pewien, jaką decyzję masz podjąć, to przy Królu Monet no, udajemy się po prostu do jakiegoś specjalisty, tak? Do kogoś, kto na pewnych sprawach zna się lepiej od nas. No to teraz pięknie witam, kochani, wszystkie skorpiony. A dla Was Król Mieczy. No i jeszcze dzisiaj rada Rycerz Mieczy. No to Król Mieczy jest to ktoś, kto nam daje wiedzę. Czyli będzie to na pewno taki dzień, gdzie gdzieś się o czymś dowiesz i przyjdzie to do Ciebie z zewnątrz. Najczęściej tak jest. Czyli albo Cię o czymś poinformuje jakiś lekarz, albo prawnik, albo jakiś, nie wiem, operator sieci komórkowej, albo może być to coś takiego, że jakieś mądrości gdzieś wyczytasz w mądrej książce, w poradniku. No to, to najczęściej tak wygląda, czyli jakieś takie dostaniesz informacje, które warto by było rozważyć i wprowadzić do swojego życia. Natomiast jeżeli chodzi o radę, to macie Rycerza Mieczy. No i tutaj właśnie ta karta radzi, żeby w to nasze życie wprowadzać jakieś takie nowe rozwiązania. Nowinki jakieś mogą Ci pomóc, albo osoba jakaś taka, która pomoże Ci rozwiązać jakiś problem. To jest taka łebska osoba najczęściej, która zna się właśnie na pewnych sytuacjach i sprawach. Natomiast no, karty te będą mówiły też o tym, żeby się nie bać nowości, nie odgradzać się od jakichś takich nowych możliwości, nowych rozwiązań. No i tak to często bywa przy rycerzu mieczy, to też czasem trzeba szybko zareagować, szybko się coś dzieje, jakieś informacje przychodzą do nas. Skorpiony teraz, nie, nie, nie skorpiony, strzelce teraz witam, przepraszam. Teraz witam pięknie wszystkie strzelce i Wy macie dziewiątkę mieczy, a macie as kielichów jako rada. No to zupełnie dwie inne karty macie, tak? Czyli jeżeli się będziesz czegoś bał, Jeżeli będzie Ci coś spędzało tego dnia sen z powiek albo tej nocy, to masz posłużyć się asem kielichów, czyli zupełna odwrotność. Masz pomyśleć sobie o czymś przyjemnym, masz przestać myśleć o tym, co się może wydarzyć albo co może iść nie tak, jak powinno iść, czyli masz wyjść z tej ciemności, z tych dziewięciu mieczy, to jest ciemność, a masz iść w stronę tego asa kielichów, czyli masz iść w pogodę ducha, w radość, w zadowolenie. Albo na przykład, jeżeli coś spędza Ci sen z powiek, to masz tego dnia wynaleźć sobie coś, co sprawia Ci przyjemność, żeby odwrócić po prostu, tak? Odwrócić tą energię, nie iść w ten ciemny namiot po prostu. No to najczęściej tak to jest. Natomiast przy dziewięciu mieczach czasem boli nas gardło. Gardło często nas boli, jeżeli nie potrafimy czegoś wypowiedzieć, bo się boimy albo nie wiemy, jak ta druga osoba zareaguje, wstrzymujemy coś w sobie. No, bardzo często wtedy boli nas gardło. Według medycyny germańskiej tak by to było. No ale karty radzą, że jeżeli tak jest, to trzeba jakieś płyny. Płyny trzeba pić, trzeba zwilżać to gardło, tak? Jeżeli boli, to tutaj jakieś mikstury, jakieś tam herbatki czy coś takiego, żeby pomogło. Teraz pięknie witam wszystkie koziorożce. Dla Was, kochani, rycerz kielichów. No i jeszcze mam dla Was radę Królowa Mieczy. No, rycerz kielichów to może być to spotkanie z osobą, która jest bliska Twojemu sercu. Może chcieć się komuś wygadać, albo Tobie się ktoś wygada, albo masz jakąś randkę, albo spotkasz kogoś po prostu, kto, kto jest Ci bliski. To jest taka miła rozmowa, to jest miłe spotkanie. No i tu te nasze oczekiwania takie, tak? Te nasze oczekiwania przy tym rycerzu są trochę takie, mogą być nieadekwatne do sytuacji. No czasem faktycznie ten rycerz nam się trafi taki, że, że fajnie się nam z nim gada i tak dalej, czujemy chemię, czy w ogóle czujemy się w towarzystwie tej osoby bardzo dobrze, ale czasem też za dużo wymagamy od tej osoby, bo projektujemy sobie na nią takie jakieś nasze wyobrażenia, słuchajcie, że ona musi być taka wspaniała, najlepsza i tak dalej. No ona taka wcale nie musi być, ta osoba, nie? To umówmy się, że to są nasze, nasze wyobrażenia. I tak samo, jeżeli przy tej energii będziemy coś kupować, będziemy chcieli coś upiększać w domu, bo to też jest taki dzień, kiedy, mm, kiedy chcemy się wyrażać yy, poprzez kolory, sztukę, muzykę na przykład. To jest coś takiego właśnie, gdzie nasza dusza chce się wyrażać. Więc tu też ostrożnie z tym, co będziemy kupować, z tym, co sobie przyniesiemy do domu, bo za dwa dni może się okazać, że nam się to nie podoba po prostu. No także tutaj macie tą królową mieczy, która ma tutaj jako rada, ma się wszystkiemu bardzo dobrze przyjrzeć, tak? Tutaj trzeba bardzo ostrożnie z tymi emocjami, bo możemy być za bardzo wylewni, a królowa mieczy raczej tak przygląda się wszystkiemu, słuchajcie, przysłuchuje się, a potem dopiero powie, czy ona chce być z tym człowiekiem, czy nie, czy ona chce kupić tę sukienkę, czy nie. No bo ten rycerz, on nas, to jest taki błędny rycerz trochę, wiecie, to jest taka energia, że nas tak może bardzo pchać, nakupimy tam czegoś, przyniesiemy do domu, potem powiemy, po co mi to było? No i to, i to właśnie tak, tak jest. Natomiast jeżeli ktoś na przykład spotyka się z synem czy z córką tego dnia, bo ten rycerz często też pokazuje nam takie osoby bliskie naszemu sercu, czy z wnukiem, słuchajcie, no to to na pewno będzie dobry dzień, a królowa mieczy wtedy będzie mówiła, żeby wysłuchać, żeby dać dobrą radę, tak? To wtedy będzie tak. Serdecznie witam teraz wszystkie wodniki. Dla Was, kochani, karta gwiazdy. No a jeszcze dzisiaj czytam radę i Wy macie pięć kielichów. No, gwiazdka to taki dzień, kiedy widzimy coś na horyzoncie, jakieś marzenia chcemy realizować, jakaś gwiazdka spada z nieba i my chcemy, żeby się spełniło nasze marzenie, może chcemy rozpocząć na przykład realizację jakichś takich swoich marzeń, pragnień. My jesteśmy przy tej gwiazdce tacy raczej pozytywnie nastawieni też do nowych rzeczy. No i tutaj macie tą kartę pięć kielichów, żeby na przykład, bo to może tak być, że ktoś chce coś realizować, ale nie wierzy w siebie, prawda, żeby tutaj, żeby się pozbyć takich obaw, takich lęków, takiej, nega-, takiej negatywnej energii albo negatywnego postrzegania tutaj czegoś, bo, bo czasem tak jest, że z jednej strony chcemy jakieś nasze pragnienia realizować, a z drugiej strony, z drugiej strony się trochę boimy, prawda? Ta gwiazda, ona może być też jakimś koncertem, ona może być jakimś filmem, ona może być jakąś biżuterią, którą tam sobie ktoś kupi, ona może być czymś, co ktoś ci tam dolał do źródła na przykład, tak? Czyli jakiś przelew jeszcze dostałeś, no czy tam jakieś takie dodatkowe pieniądze czasem, bo przy tej gwiazdce czasem są to dodatkowe pieniądze też. No i tutaj ktoś może powiedzieć, no tak, ale ja chciałem, żeby tam więcej, żebym dostał więcej. No i te pięć kielichów właśnie dlatego tutaj karty mówią, żeby się skupić na pozytywnym, a nie na negatywnym. Chociaż karta gwiazdy jest pozytywną kartą, ale żeby się skupić mimo wszystko, gdyby jakieś wątpliwości były, to żeby się bardziej skupić na tym pozytywnym. To są dwie karty, które mówią bardzo dużo o wodzie.
Więc być może, że ktoś tutaj musiałby więcej się nawadniać. Być może, że komuś tam, słuchajcie, coś pęknie, coś się rozleje. Bywało już tak, że akwarium komuś pękło, że tam jakieś rury, słuchajcie, się rozszczelniły, jakieś zawory, gdzieś tam coś tam wyciekało. Więc tutaj, ponieważ to są dwie karty pełne wody, więc trzeba uważać, ktoś tam zmoknął, parasolki nie wziął, także tu może iść też w tym kierunku. Teraz pięknie witam wszystkie rybki. Wy macie rycerza monet. No a jeszcze dzisiaj rada dla Was, kochani. I Wy tutaj macie kartę diabła. No ten rycerz monet, no to to jest raczej takie planowanie czegoś na przyszłość, tak? Albo podejmowanie takich działań tego dnia, które przyniosą obfite plony w przyszłości. Chyba że chodzi w ogóle o Twój warsztat zawodowy i masz dużo pracy. Czy to masz dużo pracy w pracy, czy to masz dużo pracy w domu, czy to musisz coś wykonać i w pracy, i jeszcze masz jaką dodatkową pracę, albo i w pracy, i w domu. My się tu przy tej karcie zajmujemy, słuchajcie, wszystkim tym, co jest nasze, tak? Czyli pilnujemy tu tego domu, tej rodziny. To jest czasem rozmowa też z jakimś kierownikiem, jeżeli takiego masz, albo jakimś takim przełożonym twoim. To wszystko chodzi, słuchajcie, o utrzymanie tego świata materialnego w ryzach. No i żeby na przyszłość nam się dobrze powodziło, prawda? Czyli jeżeli plany będziemy jakieś robić na przyszłość, to one mają być konkretne. Ale od razu mówi tutaj karta diabła, żebyś nie przesadzał. No nie przesadzaj. No szesnaście godzin nie musisz pracować, nie? Wiecie, to tak czasem jest, że człowiek chce mieć najdroższe marki, jakieś tam, nie wiem, samochodów, czy, czy ubrań, czy przy tym, bo ja przy tym diable mówię, bo, bo przy tym diable to tak jest, prawda, że my możemy być bardzo uzależnieni od pracy, że my możemy tylko pracę widzieć na przykład, nie? To się zawsze potem odbije zdrowiem albo czymś to się tam odbije, czyli jeżeli macie kartę diabła, to oczywiście, że praca jest ważna, oczywiście, że wszystko to, co posiadasz, jest ważne, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsza jest harmonia w tobie. Jaka ona, na jakim byś poziomie tutaj nie dyskutował ze mną, to ja Ci pokażę, że na każdym poziomie harmonia w człowieku jest najważniejsza, tak? Czyli zwracaj uwagę na to, żeby nie przesadzić w żadnym kierunku. Tak bym powiedziała przy tym, przy tym diabełku. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zapraszam do kolejnych czytań.